Jesteśmy na małym finale. Czyli to są zawodnicy, którzy przegrali swoje mecze półfinałowe. Na pierwszym planie serwujący Wojtek Medyński z Żar, a w głębi Michał Bodziony z Lubania Śląskiego. Mały finał oczywiście gra o trzecie miejsce, o puchar, o pięćdziesiąt punktów do listy rankingowej, a więc jest o co walczyć. Aktualnie na korcie mamy piętnaście gwiazdek. To znaczy, że czternaście razy wygrywał turniej Michał Bodziony, raz wygrał Wojtek. Każda wygrana to jest gwiazdka, która znajduje się na banerze mistrzów przy każdym portrecie.
Tak, pytanko.
Nie mogłem znaleźć baterii, bo padła.
E, nie ma już. Nie, nieprawda, dwie kreski są. Z tą srebrną już trzeba jechać. Bo tam się ładuje ostatnio. To przez to jedną.
O, kapała. Szkoda, szkoda.
A mam taki...
No.
Pytanko, te, te dwie paczki ciastek to były komuś na nagrodę?
Nie, nie.
Bo ja jedną otworzyłem właśnie.
Wiem, nie.
Się później przestraszyłem. Mówię, Matko Boska, a jak to było?
Nie, nie było.
To fajnie.
Możesz filmować finał. Usiądź sobie na foteliku tam i spokojnie filmuj, ja zostanę przy na razie finał.
A Paweł co, co tam? A Maciej co tam gra?
Proszę?
A Maciej co tam gra?
Finał bonusa.
Chcesz nagrać trochę?
Możesz. Ale zatrzymaj się na finale, bo tutaj coś tam jakieś dwa zero słyszałem. Okej, wracam do meczu. Serwuje Wojtek. W dalszym ciągu chyba mamy po trzy.
No i tu widzimy, że piłka leci szybko. Ajajaj, gdzieś przekrzyżował te, gdzieś przekrzyżował te ręce. No, dzisiejszy turniej osiemdziesiąty dziewiąty Cup. Mocna obsada. W ćwierćfinale odpadł już Adam Bukiel, szesnastokrotny triumfator. To mówi za siebie, w jakim turnieju jesteśmy i w czym tutaj uczestniczymy. Wojtek w półfinale przegrał z Danielem, a Michał przegrał z Miśkiem Andrzejem. Czyli Daniel Wodniak pokonał Wojtka, a Andrzej Misiek pokonał Michała. No i szkoda. Skrót nie był w sumie najgorszy. Michał gdzieś tam się znalazł przy tej piłce, ale grał po wysokiej siatce, po prostej. Może dlatego zabrakło mu tego centymetra. No to była piłka na breaka, może dlatego, może dlatego trochę Michał rozpaczał. Teraz świetny serwis. No i chyba lepiej sprowadzić cztery trzy zachowując serwis, niż załapać breaka. No, teraz tutaj trochę finezji w grze i szczelił, nie wytrzymał, szczelił. A oni obydwoje mają w to w krwi. I Michał, i Daniel. Chociaż wydawało się, że będzie czarował do końca. No, szkoda, minimalnie.
No ładnie, no teraz przyspieszył i ma punkt. A więc może rzeczywiście te, te, te ryzyko jest wkalkulowane w grę Wojtka. I jeżeli każde jego przyspieszenie będzie się właśnie tak kończyło, to czemu nie? No jest. cztery trzy. No i mamy cztery trzy. cztery trzy i tu mamy fajną sytuację, bo meczowi przyglądają się tatusiowie. Przy Michale siedzi Czesiek Bodziony, spytamy szybciutko. Mówię, że tatusiowie przyglądają się meczowi, jak tato widzi syna.
O, pozytywnie. cztery trzy, uciekło kilka naprawdę okazji spokojne do wyjścia na cztery trzy, ale co się nie zrobiło wcześniej, zrobi się później.
cztery trzy, okazji, tak, tak. Co nie uciece, bla, bla, bla i tak dalej.
Tak jest, pozytywnie.
Czyli tata wierzy w syna, jak może być inaczej.
Nie ma inaczej.
Idę do, do, do drugiego taty. Wspominałem, że tatusiowie.
Który też wierzy w syna, który też wierzy w syna swojego.
A ja, okej. <laughs> Okay. No i cztery trzy jest w przodzie, utrzymać serwis i patrzeć, co się dzieje.
Tak jest. I pilnować tyłu.
Tak jest. Okej, to nie, przy, nie przeszkadzamy. Żegnamy się na razie.